Napisał do mnie na Facebooku początkujący obenauta, nowicjusz, który próbuje od dłuższego czasu wyjść z ciała i mu no nie bardzo to idzie. Napisał do mnie wzruszający list. I on w przeciwieństwie do innych obenautów początkujących ma ciut większe schody do pokonania. Ciut większe masz. Nie jakiś większy schód, nie wiadomo jaki, czy kłoda. Absolutnie. Gościu nie widzi. I chce wyjść z ciała. Wyjdziesz. Wyjdziesz. Tylko się kuźwa nie poddawaj. W twoim przypadku, jak ty nie dostrzegasz w ogóle nic zmysłem wzroku, na pewno masz rozwinięty zajebiaszczo zmysł dotyku. Zmysł dotyku, zmysł czucia głębokiego, nie? I słuch. Tak? Węch, smak zostawmy. Przy OB nie zawsze się on jest jako dodatek. Jest jako dodatek. Nie zawsze się uaktywnia. I w twoim przypadku całą koncentrację musisz skupić na dotyku, nazwijmy to zewnętrznym dotyku, zewnętrznym dotykaniu dłońmi. Dłoń leży na kołdrze. Masz się skupić na dłoni. Nie? I na czuciu tym głębokim, co czujesz w sobie, w środku. I słuch. Trzymasz kotwicę, 3 punkty i masz przy fazowaniu cały czas przeskakiwać swoją koncentracją, której nie popuszczasz, nawet na moment nigdzie nie odpływasz, tylko się skupiasz. Na czuciu, na czuciu głębokim, na słuchu. Po 3-5 sekund na każdym zmyśle. Niewidomi widzą w OB. W dobrym dostrojeniu widzą. W kiepskim dostrojeniu to nawet widzący nie widzą. Z tym, że od razu ci mówię, będziesz miał trudność, co nie zniechęcaj się, bo wyjdziesz i na początku może być tak, no nie chcę cię programować. Może być tak, że daj ci Boże, wskoczysz na dobre dostrojenie na OB, nie? Pozbędziesz się tej najpłytszej Wyjdziesz z tego najpłytszego ciała, który jest odbitką ciała fizycznego i który niesie w sobie kopię, który niesie w sobie pamięć tego, że nie widzisz. Jak się z tego ciała wyłonisz, nie dość, że fizycznego, to jeszcze z tej kopii na 100% zobaczysz. Na 100% zobaczysz. Ospuło, ale to już nie będzie twoje ospuło, bliskie, tylko najprawdopodobniej to może być ospuło dalsze lub już przedsionek dalekich fokusów, które są tworzone przez inne jaźnie, które inne jaźnie projektują. Nie? Bo ty nie widząc, na co dzień budujesz w poza, na płytkiej fazie snów, obszary, w których no niestety tylko zmysł czucia, zmysł słuchu dominuje, nie? Podczas śmierci klinicznej, podczas OB niewidomi widzą, ale podczas płytkiej fazy nie widzą. Tak, żebyś się nie zrażał. Mówiłeś mi, że masz słomiany zapał, tak? Że szybko się zniechęcasz, że się załamujesz. No nie może tak być, że się upierniczasz w błędne koło. To jest błędne koło, nie? Bo najczęściej jest tak, jak człowiek, oj, nie mogę wyjść, no nie mogę wyjść, no poćwiczysz chwilę, czy tam kilka dni i co, i nie możesz wyjść, i się co, i się załamujesz, tak? No nie może tak być. Reset tych negatywnych myśli i każde wyjście tak jakby było pierwsze. Te próby wyjścia mają być zawsze, za każdym razem jako pierwsze. To ma być walka. A nie, bo tu powstaje właśnie mechanizm błędnego koła. Wpadasz w taką ósemkę negatywną, nie? Negatywne myślenie, się zapętlasz. No nie mogę wyjść, nie mogę wyjść. A nie możesz wyjść? No bo myślisz, że nie możesz wyjść. Nie? I to myślenie też osłabia tak energetycznie. No. Także tutaj kuźwa, nie zniechęcaj się, tylko cały czas do boju. Trzymam za ciebie kciuki. I tak jak mówię, kotwica twojej świadomości, twojej koncentracji, bo przy OB to koncentracja to jest podstawa. Koncentracja i relaks. Kotwica koncentracji na trzech punktach, na trzech zmysłach. I cały czas zasuwasz. Nigdzie nie odpływasz. Marzeniem absolutnie nie możesz odpłynąć. A na pewno negatywną myślą, nie? Cały czas jestem z tobą, kuźwa i do boju.
Jeszcze parę słów. Ważna kwestia. Patrz, jeżeli ty nie widzisz, to w mózgu fizycznym, bo jest też mózg niefizyczny w quasi-ciele. I w tym, i w tym najprawdopodobniej, jeżeli nie widzisz od urodzenia, nie masz uaktywnianych, masz uśpione obszary mózgu odpowiadające za pamięć wzrokową. I tu możesz napotkać też na kolejną przeszkodę, ale do pokonania. Że po powrocie z podróży dalekiej, w fazie na daleki fokus, gdzie widzisz, po powrocie możesz dostać kuźwa takiej amnezji. Może tak być. Nie? No bo jak? Jeżeli twój mózg ma te obszary w ogóle nieaktywne, odpowiedzialne za zapamiętywanie wzrokowe, nie? No to gdzie ty to ulokujesz? Myśląc logicznie, nie? Ale spokojnie. Nie wpadaj wtedy w panikę, nie denerwuj się. Ja widzący miałem na początku takie amnezje. Bo też jak wchodziłem na dalekie fazy, to ja miałem albo zeza miałem, albo widziałem kuźwa jak w jakimś akwarium, albo czarno-białe widziałem, nie? Albo we mgle, nie? A nagle jak coś zobaczyłem, to strojenie zajebiste, cofnęło mnie, to potem takie jakby kuźwa, miałem obe, ale nie pamiętam, coś było ważnego. Nie możesz się denerwować, bo wyrzut adrenaliny powoduje, że gwałtownie zmienia się fale w mózgu i to utrudnia zapamiętanie tego, co się przed chwilą wydarzyło. Na spokojnie musisz do tego wszystkiego podejść. Możesz mieć też taki dodatkowy schód. Ale tak jak mówię, kuźwa to nie jest żadna, żadna kłoda, to jest wszystko do pokonania. Także powolutku wracasz, nie poruszasz ciałem, nie? Nie otwierasz oczu, mimo że nie widzisz, ale nie otwierasz oczu i starasz się tym niefizycznym zmysłem, tym trzecim okiem, nie? Spokojnie przypomnieć sobie całą podróż i niech ta podróż napłynie do mózgu. Tisz. A jak ciekawe, co się stanie, jak kuźwa zaczniesz zajebiście wychodzić na daleki fokus i uaktywniać te obszary mózgu, które są odpowiedzialne za widzenie. Ciekawe, czy może nie powstać mechanizm, to się nazywa sprzężenia? Biofeedback? Coś takiego, nie?
Wiesz, no ja nie chcę nic gdybać. Ja nie chcę też ci, kuźwa, jakiegoś smaka robić, nie? Ale pomyśl, jeżeli zaczniesz wychodzić i widzieć w OOBE i to pamięć przenosić do ciała fizycznego i uaktywniać te obszary mózgu, no będziesz musiał uaktywniać te obszary mózgu odpowiedzialne za zapamiętywanie wzrokowe, wzroku, nie? Z tego, co zarejestrowały oczy niefizyczne, to ciekawe, jak zaczną reagować oczy fizyczne. Albo czy tutaj na przykład nie przeniesiesz po pewnym czasie przynajmniej delikatnego widzenia tego niefizycznego. Możesz uaktywnić kolejny nieuaktywniony zmysł tutaj. Tak. To trzecie oko możesz uaktywnić, nie? Może tak być. Będziesz widział tylko w inny sposób. Nie? Też kuźwa, żebym ci kurwa jakiegoś smaka nie narobił, nie? Ale może tak być. Ja sobie tak główkuję. Możesz po prostu zacząć widzieć niefizycznie. W ciele fizycznym możesz zacząć widzieć niefizycznie. Tylko kuźwa trzeba ćwiczyć. Zapierniczać to OOBE. Non stop. Trening, trening, jeszcze raz trening. I się nie poddawać. Młody jesteś, całe życie przed tobą. Zobacz, dla zwykłego, dla siebie, dla też eksperymentu, że tak powiem, wzniośle dla ludzkości. Bo jeżeli niewidomy poprzez praktykowanie OOBE, daj ci Boże, zacznie widzieć, albo przynajmniej widzieć w sposób niefizyczny, no to kuźwa będzie eureka. Nie? <laughs> Tak. Trzeba marzyć również. Trzeba wyznaczać sobie cele. Co źle jest marzyć? A jeżeli te marzenia się potem spełniają? Daj ci Boże.